Siema ziomeczki, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale Klockowy Wężon i dzisiaj sobie pogramy w Minecraft. Jesteśmy na, tak, na tym serwerze głównym. Tyle, że to tak naprawdę jest inny serwer, ale ja już jestem na tym poziomie, gdzie, na którym chyba byłem na tamtym. Też znalazłem wioskę, tyle, że tutaj jest pustynna. No, więc zapraszam do oglądania. No dobra, oprowadzę was trochę po tej wiosce. Jest dosyć niewielka, ale mi wystarcza. No tutaj taki, taka wieża jest. Taki domek, bo jest w środku łóżko. Tutaj takie małe. O, wieśniak śpi. Y, tutaj taki stragany do budowania. Też ja o coś uderzyło wieśniaka. Mi się zdawało. O nie. Zamknęli wieśniak. Te, zamknęli wieśniacy tego zatopionego. To jest mój konik. A to jest mój, moja chałupa. Mój domek. Prześpię się tutaj. Rzeczy w skrzynce mam, zaraz wam pokażę. To jest mój taki single player. Takie, o tutaj wieśniak chodzi sobie. Nie bij wieśniaka! Dobra, używałem wieśniaka właśnie. By go chyba zabił. Tutaj tak. Rzeczy, takie rzeczy. Nic szczególnego, taka zwyczajna ta wioska, tyle że w niedalekiej odległości od tych wiosek są jeszcze dwie. W tamtą stronę, jak się idzie, to jest zwykła, taka, co na polanie występuje, a tam jest druga i o wiele większa, bo na przykład występują dwie wieże. Ja się zastanawiam, ja się zastanawiam, czy to nie są dwie wioski połączone w jedną wioskę. Tutaj. Wszyscy wieśniacy do domów! Ale nie do mojego. To takie moje początki. Miłe. Tutaj oczywiście chleb mam z innych wiosek. Nie tylko ze skrzynek wieśniaków, też z tych, jak to się mówi, yy, no tych bloków, snopów siana, co leżą często. Sobie luźno. Jeszcze tutaj mam tu takie zejście i mały magazynek. Byłem w dwóch piramidach i tam były takie książki. Mam fajny enchant. Wielostrzał. Yy, mogę to zaklnąć na kuszę i będę miał tak jakby trzy strzały będą mi lecieć z jednego, więc to jest naprawdę spoko.
Co tu jeszcze jest takiego ciekawego? No już chyba nie taki domek. Z takim balkonikiem i trzema wejściami. Tak, trzema? No, trzema. W środku jest to. Yy, jak to się nazywa? No i tutaj wejście na górę, gdzie jest tylko wejście na balkon, a dalej nic. Doniczki z kaktusami. Tutaj latarnia. Kurde. Parkour taki, można powiedzieć. A spróbuję tam skoczyć. Takie wyzwanie dla mnie. No nie, źle skoczyłem, nie ze sprinta. A dobra już. Była druga próba, więcej nie będzie. Hmm, dobra. W tym odcinku to jest przedstawienie wam, czym tacy ja, mój serwer. Tutaj jeszcze może coś, o, do, do snopu siana. Może coś jest ciekawego. Hmm. O, wezmę ten statyw alchemiczny, bo wziąłem z kościołu. Z jednej z wiosek, no i teraz sobie wezmę go gdzieś postawię, żeby jakiś wieśniak bezrobotny znalazł sobie stację roboczą, jak na przykład ten. Tutaj jest to. To nie. Tutaj jest to. Biją ich kaktusy, złe kaktusy. Wieśniaków. Hmm. To może tutaj. Niech będzie tutaj. O, ładne miejsce. Dobra. Kaktusy sobie polską. O, i zbudowałem też taką wieśniaką farmę, żeby sobie, żeby mogli się rozmnażać i to działa. Gdzieś tu chodzi farmer i rozda chleb. Ale teraz go znaleźć nie mogę. Albo stał się bezrobotny, nie wiem dlaczego. No chyba... A, bo z nim nie handlowałem, to może być z tym spowodowane. Hmm. Tu taki domek. Wracaj, wieśniak, do wioski, do roboty, bo jesteś bezrobotny. Dużo tam, dużo mam wieśniaków bezrobotnych, co mi się nie podoba. Takiego z robotą i to taką fajną. Takiego. On sprzedaje. Jak on się nazywa? Czekajcie, muszę sprawdzić. Płatnerz. U niego kupiłem żelazne spodnie, żebym y, mu ten pasek. Wiem, że na naszych poziomach może można kupować rzeczy diamentowe, więc chcę go wylewelować. Coś.
Tutaj jakaś kopalnia, zerknę tak na szybko, czy ma nic w niej. Jakiś żela... nie żelazo, węgiel znaczy się. Tam jest zejście. A mi się już pochodnie skończyły. No dobra, ciul. Pójdziemy tam w następnym odcinku. Albo w następnym odcinku pójdziemy do innej kopalni. O, wiem, do kanionu sobie zejdziemy. To będzie fajny, fajny temat odcinka. No, a tym i tym miłym akcentem kończymy sobie dzisiejszy odcinek. Ja Was zachęcam do suba i lajka, żeby nie ominęło Was więcej filmów. Wbijajcie też na moje inne produkcje, jak na przykład yy, ostatnio fi- recenzowałem figurkę Lego Minecraft. No, nie Lego, tylko jakieś podróbki. To też tak związane z Minecraftem. No, no i zapraszam na moje inne filmy z Minecrafta, jak ktoś lubi. Oczywiście też nagrywam inne gry. To na nie też zapraszam. No. No to ja się z wami żegnam. Do usłyszenia, do zobaczenia i cześć. No to piona i elo.